Nieznana historia świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejsze nagranie będzie kontynuacją audycji poprzedniej, kiedy mówiłem o eposie Atrahasis, kiedy opowiadałem o stworzeniu człowieka, o okolicznościach, w jakich nasz rodzaj ludzki powstał. Dzisiaj opowiem o tym samym eposie, natomiast poruszę inne wątki. Poruszę wątek potopu i poruszę wątek tego, co działo się przed potopem, co doprowadziło do tego potopu i poruszę wątek tego, co było po potopie. Głównie tutaj skoncentruję się na, na bogach, na tych sumeryjskich bóstwach, czyli tych istotach pozaziemskich, które tutaj mieszały swoje, które mieszały tutaj losami ludzkimi i, i nie tylko. Natomiast zanim do tego nas dojdzie, to muszę wyjaśnić jedną sprawę. Ostatnio mówiłem o stworzeniu człowieka i w eposie Atrahasis jest taki fragment, że boginie rodzą ludzi. Boginie, które oczywiście nie mogły być ludźmi, nie mogłyby być podobne do ludzi. I oczywiście na kanwie wyobrażeń Sumerów, czy może nie tyle wyobrażeń, co przeglądając się na przykład figurkom, które były stworzone przez Sumerów, które odnosiły się do bogów, możemy jednoznacznie w zasadzie zrozumieć, że ci bogowie mieli no, taki charakter gadoidalny. Oni przypominali swoim wyglądem gady. Więc jeżeli Anunnaki faktycznie byli gadami, to również te boginie, które rodziły nas, jakby tak powiedzieć, musiały być no, podobne do nich. Czyli zastanówmy się, jak wyglądał ten pierwszy człowiek, ta premierowa, premierowe wydanie ludzkiej rasy. Jest to bardzo ciekawa historia. W pismach sumeryjskich czy w ogóle mezopotamskich nie znalazłem jakichś wzmianek na ten temat. Te wyobraże-, te powiedzmy gliniane tabliczki, które były sporządzane przez Sumerów, oni przedstawiają ludzi jako istoty, które są podobne do nas, ale to nie jest nic dziwnego, bo przecież to było wykonywane wszystko w czasach już historycznych. Natomiast wydaje się, że ta historia stworzenia ludzi to są jakieś zupełnie prehistoryczne czasy, niepamiętne dla nas i też dla naszych przodków najbliższych tutaj, nawet ze starożytności. I postanowiłem poszukać takiego wątku gdzieś, który mógłby nawiązywać ewentualnie do naszego pokrewieństwa z gadzimi bogami. I słuchajcie, taki fragment znalazłem. Jest taka miejscowość w Egipcie, Nag Hammadi, tam odkryto różne pisma i w tych pismach, słuchajcie, znajduje się wzmianka o tym, że skóra Adama i Ewy, czyli tych pierwszych ludzi, którzy, których Sumerowie również opisują, nie przypominała wcale typowo ludzkiej skóry, ale była zrogowaciała i połyskująca. Jest to bardzo ważny fragment, bo on pokazuje, że pierwsi ludzie byli podobni do bogów. Dopiero później w wyniku tutaj zmian genetycznych, mam tutaj tak, takie wrażenie, nasza, nasz wygląd się po prostu zmienił, że staliśmy się ludźmi. Więc wydaje się, że na temat powstania w ogóle człowieka wiemy wciąż bardzo niewiele, że są to jakieś fragmentaryczne informacje. Natomiast przechodząc już do głównego tematu dzisiejszej audycji, kiedy ludzie przejęli obowiązki bogów i ciężko za nich pracowali, wykonano nowe łopaty i kilofy, stworzono wielkie kanały irygacyjne, by wyżywić ludzi i utrzymać bogów. Minęło mniej niż sześćset lat, kraj stał się za szeroki, ludzi było za dużo. Bóg Enlil stał się niespokojny w zaistniałym zamieszaniu. Kraj był głośny niczym ryczący byk. Enlil musiał słuchać zgiełku, co bardzo mu się nie podobało. Dlatego zwrócił się z problemem do bogów. Mówiąc, ludzki hałas stał się zbyt intensywny, nie mogę spać. Wydał rozkaz, by kraj nawiedziła zaraza, choroba szuruppu, która wywoływała między innymi dreszcze i gorączkę. Atrahasis, utrzymujący kontakt z Enkim, zwrócił się do stwórcy ludzkości. Jak długo bogowie pozwolą, byśmy cierpieli? Enki nakazał zwołać radę starszych w domu Atrahasisa i odwrócić się od bogów, przestać składać do nich modły i czcić. Dodatkowo poradził, by odszukać drzwi Namtara i złożyć ofiarę z chleba. Zgromadzeni wysłuchali Atrahasisa, specjalnie dla Namtara zbudowano świątynię. W kraju wybuchło powstanie. W końcu choroba odpuściła. Namtar był zawstydzony przez obecnych i sprawił, że zaraza opuściła ludzi.
Namtar to był demon, można powiedzieć, bóstwo mniejszej rangi, które wywoływało chorobę w ludzkim ciele poprzez opętywanie tego ciała. Tak jest yy, opisany, yy, ta, tak jest opisana ta istota w mitologii sumeryjskiej. Ludzkość wciąż jednak denerwowała Enlila. Postanowił tym razem sprowadzić na ludzi głód. Zakazał Adadowi sprowadzenia deszczu. Na dole niech nie wylewają wody ze źródeł, niech wiatr wysuszy ziemię, niech kłębią się chmury, lecz nie opuszczają deszczu. Niech wydajność pól zostanie zmniejszona. Enki poradził, by zwrócić się tym razem do samego Adada, który stworzył mgłę nad ranem, a wieczorem uczynił krople rosy, dostarczając na pola dziewięciokrotnie niczym złodziej. Susze w końcu ustały. Nie minęły trzy epoki, kiedy sytuacja się powtórzyła. Enlil zwołał zgromadzenie bogów i nakazał, by Anu i Adad utrzymywali niebo zamknięte. Sin i Nergal mieli sprawować kontrolę nad środkowym regionem ziemi. Enki miał utrzymać kontrolę nad morzem z pomocą istot Lachmu. Mądry Atrahasis płakał codziennie. Chciał porozmawiać z Enkim. W tym celu udawał się na nadrzeczne pastwiska, potem w środku nocy złożył ofiarę, jednak dopadł go sen. Ofiarę zaadresował Enkiemu, który odebrał ją w swoim apsu, jednak do kontaktu między oboma przez dłuższy czas nie dochodziło. Być może było tak, że Enki czuł się związany obietnicą, postanowieniami, jakie zostały poczynione na Radzie Bogów i nie chciał się narażać. Głównie chodzi tutaj o Enlila, ale też innym swoim braciom i siostrom tak naprawdę. Ludzie cierpieli straszny głód. W pierwszym roku jedli stare ziarno, w drugim opustoszyli magazyny. W trzecim ich wygląd zmienił się przez głodowanie. Ich twarze pokryły strupy, wyglądały żółtawo, chodzili zgarbieni, ich szerokie ramiona stały się wąskie. Wysłali wiadomość od Atrahasisa do bogów. Stanęli przed zgromadzeniem bogów i powtórzyli jego żądania. Później niestety tekst się urywa, brakuje trzydziestu dwóch linijek. Tymczasem głód zbierał dalsze okropne plony. Szerzył się kanibalizm. Kiedy nadszedł szósty rok, podano córkę jako posiłek, podawano syna jako jedzenie. Zaledwie jedno lub dwa gospodarstwa domowe przetrwały. Tekst się później znów niestety urywa, lecz wydaje się, że Enki pomógł ostatecznie ludziom, bo Enlil wpadł w szał razem z Igigi. Mówiąc, my, wielcy Anuna, my wszyscy uzgodniliśmy plan. Anu i Adad mieli pilnować góry, ja miałem kontrolować ziemię, Enki miał uwolnić bogów od pracy i utrzymać równowagę przez stworzenie ludzi.
Potem przypomina kolejne plagi, które rzucił na rodzaj ludzki i które były częścią tego planu, który został ustalony na Radzie Bogów. Enki i Enlil, tak jest dosłownie napisane tam w tym eposie, byli na siebie wściekli, to znaczy jednoznacznie wskazuje na to, że mieli zupełnie inne poglądy, jeżeli chodzi o los ludzkości. Enlil nakazał Enkiemu sprowadzić potop na ludzi i złożyć przysięgę. Enki na to odpowiedział w następujący sposób. Dlaczego miałbym składać przysięgę? Dlaczego miałbym użyć mojej siły przeciw moim ludziom? Potop, o którym mi wspomniałeś, czym on jest? Ja nawet nie wiem, czy mógłbym dać narodzić się powodzi? To robota Enlila, niech sam zadecyduje. Na zgromadzeniu bogów bogowie wydali wyraźny rozkaz. Enlil wykonał zły uczynek przeciw ludziom. Enki i Atrahasis znowu się porozumieli. Bóg polecił wybudować łódź. Atrahasis poprosił, by Enki wskazał mu znaczenie snu, to znaczy, że ci bogowie często kontaktowali się ze swoimi wybrańcami na planie astralnym. Podobna sytuacja była, jeżeli chodzi o takiego króla Lagasz Gude, który otrzymał we śnie plan budowy świątyni. Natomiast kontynuuję historię Atrahasisa i Enkiego. Bóg polecił wybudować łódź, która będzie schronieniem i ocali życie na ziemi. Po zbudowaniu łodzi Atrahasis powiedział: nie mogę dłużej zostać, w... nie mogę więcej postawić stopy na terytorium Enlila. Muszę zejść do Apsu i zostać z moim Bogiem. Tak właśnie mi powiedział. Broń kaszuszu skierowano przeciw ludziom niczym armia. Jeden nie widział drugiego, nie mogli być rozpoznani w katastrofie. Powódź ryczała jak byk. Panowała ciemność, nie było słońca. Anu wpadł w szał, usta Nintu stały się spierzchnięte, wielcy bogowie Anuna stali się wygłodniali i spragnieni. Bogini patrzyła i roniła łzy. Niech światło słoneczne powróci. Jak mogłam na zgromadzeniu bogów zażądać razem z nimi takiej destrukcji? Enlil był wystarczająco silny, by wydać niegodziwy rozkaz? Powinien go odwołać. Słyszałam ich płacz skierowany na mnie, przeciw mnie. Ponad moją kontrolą moje potomstwo stało się niczym białe owieczki. Jak mogę teraz żyć w domu żałoby? Mój głos zamienił się w ciszę. Czy mogłabym odejść w górę do nieba i żyć w klasztorze?
Jaka była intencja Anu? To była jego komenda, z którą bogowie zgodzili się. Bogowie płakali razem z boginią. Kiedy powódź ustała, poczuli zapach. Zebrali się jak muchy nad strawą. Nintu obwiniła ich wszystkich. Enki przyznał, że celowo pomógł ludziom i sprzeciwił się radzie bogów, by ocalić ich życie, to, to znaczy ludzi. I później jest taka, do, do, dochodzi do, do bardzo oryginalnej sytuacji, bo Enlil, który on już chyba zdał sobie sprawę, że te jego poczynania były niewłaściwe, on nagle przed bogami mówi, żeby teraz nad sytuacją zaradzili Enki i Nintu, którzy przecież byli rodzicami ludzi. I on mówi, żeby sami ze sobą wymienili poglądy właśnie na Radzie Bogów i sami ustalili porządek rzeczy, który miał nastąpić po potopie, po tej katastrofie straszliwej. Niestety do końca tutaj nie wiadomo, o co chodzi, bo mowa jest dwukrotnie o zadaniach dla jednej trzeciej ludzi, ale tekst się urywa, jest nieczytelny i później na szczęście dowiadujemy się, że miała być wśród tych ludzi kobieta, która miała za zadanie rodzić kolejnych, powiedzmy, ludzi, natomiast miała to robić nieskutecznie i miał pojawić się wśród ludzi demon, który miał porywać z łona matki dzieci. Ten demon nazywał się Pashitu i miała być dodatkowo powołana jakaś kobieta, która, której zadaniem miało być nadzorowanie narodzin. Czyli po prostu wprowadzili jakiś limit, bo również musieli przyznać w jakimś sensie rację Enlilowi, że ludzi było za dużo, że już nie dało się tej sytuacji kontrolować, że po prostu przyrost był zbyt duży i nałożono pewne restrykcje. Jest to dosyć oryginalne. Myślę, że gdyby ta historia miała być tylko i wyłącznie jakąś bajką, to myślę, że ludzie na coś takiego by nie wpadli. W ogóle jest to bardzo ciekawy, bardzo ciekawa historia, bo ona jest bardzo, oczywiście ma luki, zawiera luki, bo tekst gdzieś tam się uszkodził, nie można było go było przeczytać, czy pewne elementy wręcz zaginęły, ale mimo wszystko jest dosyć dokładnie streszczony. Szczególnie ciekawe są Te historie związane z Radą Bogów, gdzie tam widać, że w pewnym momencie jest niezgodność wśród nich, że Enlil traci kontrolę nad sytuacją, że jednak te jego decyzje były zbyt pochopne i też niewłaściwe. I co jest jeszcze istotne, że tutaj mowa jest w tym tekście już pod koniec, że bogowie do jakby kulminacyjnego punktu, w kulminacyjnym punkcie tej historii do powstania potopu tak zwanego użyli broni. Jest ona nazwana mianem broni kaszuszu. Dzisiaj nie wiadomo, czym ta broń tak naprawdę była. Natomiast no, musiała być to jakaś technologia, tak? Nie wiadomo jaka, która była w stanie wywołać takie straszne spustoszenie na naszej planecie. Wcześniej czy były używane jakieś środki techniczne, aby ludzi tutaj po prostu spacyfikować? No być może te zarazy były wywołane jakąś bronią chemiczną. Nie wiadomo do końca, to nie jest napisane, natomiast jeżeli stali za tym bogowie, no to prawdopodobnie mogło i tak być. Czy na przykład za zmianą klimatu wręcz, bo przecież kiedy nastąpiły susze, jak podaje epos Atrahasis, no to one nie mogły nastąpić w taki sposób po prostu z dnia na dzień, tylko samoistnie, tylko klimat wręcz musiał być sterowany przez tych bogów. Jak oni tego dokonali, nie wiadomo, to również nie jest tutaj wyszczególnione. Natomiast całą sprawę zdradza trochę właśnie ten, to, ta wzmianka o broni kaszuszu, czyli widać, że tutaj jednak technologia jakaś musiała wchodzić w grę. Oczywiście ktoś nadal może twierdzić, że to tylko bajka, wymysły, powiedzmy, starożytnych. Być może i tak jest, natomiast wydaje mi się, że gdyby tak było, że te eposy, wszystkie różne mity, historie byłyby tylko i wyłącznie bajkami, nieprawdziwymi historiami, no to okazałoby się, że ci starożytni to musieli strasznie jakoś żyć w jakiejś nierealnej rzeczywistości, dlatego że tych mitów i eposów jest naprawdę dużo i nikt nie patrzy na to, że jednak ci ludzie, którzy wtedy żyli, oni tworzyli naprawdę bardzo poważne cywilizacje, cywilizacje, które wręcz W niektórych aspektach przewyższają naszą współczesną cywilizację. Także ja bym tak sceptycznie do tych wszystkich tekstów nie podchodził. Oczywiście trzeba czytać to wszystko ze zrozumieniem, odpowiednim podejściem i no, również mieć dystans do tego, co się studiuje. Zresztą wsłuchując się dokładnie w treść konkretnych eposów, nawet mitów, można dojść do wniosku, że bardzo często one są napisane w, w formie takiej relacji ze zdarzenia konkretnego. Tak jak w, w tym przypadku, w, w, w przypadku eposu Atrahasis była Rada Bogów, były sytuacje, gdzie był okres suszy, głodu i tak dalej, zarazy. Więc chodzi o to, że i co więcej, tych mitów, czy przepraszam, eposów, które opisują potop, różne tutaj zdarzenia, które doprowadziły do tego potopu, one są ze sobą bardzo spójne, one wręcz uzupełniają się. Także wydaje mi się, że gdy, jeśli ktoś twierdzi, że cały czas, że to są po prostu jakieś wymyślone historie, to myślę, że tutaj to bardzo pochopnie wysnuwa wnioski, dlatego że przyglądając się bliżej tym treści tym, tych eposów, widać, że, czy mitów, widać, że to nie było napisane w taki sposób, powiedzmy, od tak sobie, tylko że to było z jakąś myślą, to, to jak mówię, to, to jest opisane w formie takiej relacji ze zdarzeń konkretnych, które miały naprawdę miejsce, które zostały po prostu przeniesione w formie pisanej. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to jestem tutaj otwarty na odpowiedź. Bardzo dziękuję już za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!